Gdzie? Łogień Piotr!
Okej.
Będzie lejte naftę, ty. Ale teraz polecimy naprawdę na Kretę. Zawsze lecimy na Kretę do Tomaszowa, a teraz na Kretę, Kretę.
No kretę, kretę.
I będzie bądź moim superhero, bądź moim superhero.
Ale co, i, ale co jest najlepsze? My z, my, my z tej Kretolandii zabieramy krecików tam, do prawdziwej Krety.
Rozumiesz Lucynę?
<laughs> ja, ja się, ja jestem ciekawy właśnie Lesia.
Nie, Le Lesio... Lesia nie będzie.
Nie będzie?
Nie, bo myk, e, myki wycieczek polegają na tym. Tam ci podałem cenę od. Jak masz na przykład cenę od trzech tysięcy, to wtedy płacisz trzy tysiące, jak lecą z tobą dwie osoby, bo płacisz za pokój dwuosobowy.
O. O.
Jeśli leci jedna osoba, to ty płacisz sześć tysięcy.
O kurna.
No, czyli to są ceny, jak lecisz dwie osoby co najmniej.
Mhm.
Czyli najlepiej zawsze latać dwie osoby dorosłe, jedno dziecko, bo jak lecą dwie osoby dorosłe i dwójka dzieci, to już jest system error. Wtedy już to...
To już są kombinacje.
Wiesz, są hotele, które na przykład to akceptują, są hotele, które mają jakieś mambo jumbo, ale tam, widzisz, w Albanii byliśmy, ile tam osób mogło z nami spać? U, u nas w pokoju trzy, u Mańki w pokoju cztery.
No tak.
No. I śmiało Lesio mógł lecieć, ale miejsca nie było. No dobra, słuchaj ta.
Siemanko wszystkim.
Witamy was, słuchajcie, no co my dzisiaj mamy?
Tak, bo to, to się wytnie.
Mamy cztery małe kosteczki od czterech różnych importerów. Magic Time, który już prawdopodobnie, nie wiem, czy on jeszcze, jak ktoś wie, co się dzieje z Kometą, dajcie znać. E, Tomaszek, Tomaszek tam cały czas ma jakąś tą swoją małą grupkę odbiorców. No ale to jest na N W P ku jeszcze jakiś wynalazek, ty. E, mamy Jorgusia i mamy Triplexa i zobaczymy, e, kto z tych czterech importerów e, <laughs> wypadnie najlepiej.
Triplex.
Przeczytaj tą nazwę.
Suchomi.
<laughs> Suchomi!
Ty, to teraz powinna z nami jakaś dziewczyna nagrywać. Takie suchomi, chodź, chodź, ja ci dam wystrzał.
Tam. Wo, wo... <laughs> Wąsata powinna to przeczytać, suchomi.
O, bez kitu.
No <laughs> dobra, to, to tak, zaczynamy.
A wtedy ktoś by się dopadł.
Dobra. Wąsata, jak oglądasz, pozdrowienia.
Pozdrowienia.
I dla wszystkich dziewczyn, które lubią suchomi, tą małą kosteczkę, <laughs> które lubią.
Właśnie. Tak.
Oczywiście ląd podstawowy, e, gramatura sto pięćdziesiąt dwa gramy neku, kod produktu P siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden, raczej nie pamiętam, że suchomi kiedykolwiek odpalał. I to jest dziewiętnastka w kalibrze dwadzieścia milimetrów, mamy trzy różne efekty. I teraz przejdziemy sobie do kolejnej. Wyrzutnia dziewięć strzałów, wyrzutnia dziewięć strzałów, T W sto sześćdziesiąt osiem, coś mi tu niegramatycznie jest, wyrzutnia dziewięciostrzałowa powinna być, a nie wyrzutnia dziewięć strzałów.
Może kiedyś się inaczej pisało.
Może. <clears throat> E, o, ty, ale chociaż prawidłowa instrukcja.
Inna była gramatura.
Jak nie należy, co należy, co to jest. Zobaczcie sobie instrukcję. Tomaszek tak dość fajnie tą instrukcję przedstawił. Nawet tam trupia czacha jest, nawet kod Q R. E, N W P oczywiście to jest, ale czy coś więcej jest? Nie. Postawić na płaskim gruncie. Wiesz co, będziemy musieli chyba je jakoś poobsypywać albo coś, bo te małe kostki, chyba że te wielkie dwie lochy odpalimy i potem te wielkie dwie lochy będą służyć jako podstawki dla tych małych.
No, może być.
Bo nie ufam tym małym kostkom na tym piasku.
Chociaż, kurna, trochę te, te wielkie lochy to szkoda odpalać. Yy, a, znaczy je odpalić, a później odpalić to.
Bo będzie słabo padać.
Bo, bo będziemy, bo będzie ciężko nam ocenić.
Coś wymyślimy. No, więc Tomaszek King.
Nie?
King. Dobra, Grzesiu, co ty tam masz?
A ja mam, e, drodzy Państwo, Stars Rain, e, gwiazdowy deszcz, gwiazdy deszczu, e, czy wiem to jakoś tam.
Stars Rain?
E, dobra, ląd tylko jeden, e, gramatura owej e, wyrzuteńki jest to siedemdziesiąt pięć grama...
Tomaszek nie podał gramatury.
Nie?
Nie.
A ja mam na C E, kod produktu to jest T X B. No nie, to jest numer partii. Sorry. T X B sześć jeden jeden. Dru...
Też ląd podstawowy tylko ma.
D no to mówię. Yy, yy, drugim yy, rzezimieszkiem jest yy, mikrokosmo... Yy, makro. Makrokosmos. dziesięć strzałów. A, tej nie powiedziałem, ile ma strzałów.
No właśnie, ile to ma strzał?
dziesięć. Też dziesięć, też dziesięć ma strzałów. Ta też ma dziesięć strzałów. A gramatura jest sto.
Tamta chyba będzie miała największy kaliber.
Ta ma sto, no bo ta ma dwadzieścia kaliber.
dwadzieścia?
Tak, ta ma dwadzieścia.
A, to nie. Yy, Jorge też ma jakąś na podstawce, gdzie jest chyba dwadzieścia sześć milimetrów. Z tą ją pomyliłem.
Tu jest kaliber napisany zero przecinek osiem.
No to dwadzieścia milimetrów.
Nie, nie umiem.
To jest zero przecinek osiem cala.
A. Warto wiedzieć. Eee, no i kod produktu to jest S M dwa jeden dwa pięć.
Jeszcze Makrokosmos był żółty, ale zamiast Makrokosmosu dostałem coś innego, ale...
I C ma.
I świeżyna, bo z dwudziestego czwartego roku jest.
No i tylko jeden ląd. Jak coś.
Gramaturę podałeś?
Tak. Że ma stówę.
Tak?
No. Ta ma siedemdziesiąt pięć.
No dobra, to tyle. Zapraszam Was na Instagram machony sześćdziesiąt dziewięć, pirohit kropka p l.
Uhu.
Mm, ty, tam fontannę można włożyć. Z tych, tych, no właśnie, te pirobajery co mamy, to będziemy z tego odpalać. Te fontanienki, co, co były w poprzednim odcinku, nie wiem jakim będzie.
O, no w sumie.
I tu można je sobie wsadzić elegancko.
No.
Hmm, przemyt. Tutaj nie będzie w Suchomi. <laughs>
A.
Suchomi jest twarda bestia.
Uhu.
Dobra, więc lecimy, le...
Nawet ciężko wbić. O, weszło.
lecimy z teścikiem, wariaty.
O, rzeczywiście tam sucho.
<laughs> Dobra, odpalaj, Grzesiu. Pierwszy Tomaszek. <clears throat> Odległość między trzydzieści a czterdzieści metrów. Tak. Widać tam u góry wietrzyk jak znosi. Taka neutralna. Ni to dziadowskie.
Po środku taka.
No, takie pięć na dziesięć. Teraz triplex. Dawaj. O, wieje dzisiaj jak ta lala. O, tu nawet mina jakaś jest. Ta lepsza jest. Ta była kapkę lepsza. Tu bym rzekł, że takie sześć z plusikiem. Teraz Jorge. George. Szybka akcja. O, Grzesiu odpalił czy nie odpalił, bo tam coś widzę. O, leci. Jorge. Szybka akcja. Za zimno dzisiaj jest. O kurde, jaki komot.
O!
Ty, ale ładne te.
Kometa fajna.
No.
Ty,
Ty!
fajna.
Ty, jak to dwadzieścia milimetrów to przeżarła tamte spokojnie.
No.
osiem na dziesięć. Ty, i tutaj te kurde dwadzieścia milimetrów to takie soczyste. No i teraz suchomi! Będzie najdłuższa. Bo tutaj mamy aż dziewiętnaście strzałów od komety. Wysoko strzela. Całkiem fajna.
Ty, rzeczywiście sucho mi.
Czyli takie siedem na dziesięć. Ty, Jorge zmiażdżyło konkurencję.
Nie, tamta fajna była.
<clears throat> Jorge zmiażdżyła konkurencję. Kto?
Parę?
Co?
Te z kometami tamta ta.
No. Jorge te komety fajne, grubiutkie i to w kalibrze dwadzieścia milimetrów, a potem te strzały to kurde rewelacja.
No.
Aż muszę zobaczyć, to na pewno dwadzieścia milimetrów, ty. No dwudziesteczka.
Tak, to dwadzieścia.
No dwudziesteczka to jest. Ja pierdzielę.
Mi się najbardziej podoba.
George, George rozpierdzielił system. Więc tyle. No dobra. Spadajcie, napiszcie w komentarzach, jak wy je oceniacie. Dbajcie o siebie i o innych. Spadamy, sprzątamy. Cześć.